Tomasz Dasuj i Herman Schmittendorf, witamy Państwa w kolejnym odcinku Kolejwizji. Ok1, czy jak mówią w Niemczech P8, to zdaniem wielu jedna z najpiękniejszych konstrukcji parowozów w Polsce i w Niemczech. 2 lata temu pilska firma Interlok wyremontowała właśnie jeden z takich egzemplarzy, a kilka tygodni temu ten właśnie egzemplarz wziął udział w paradzie, wielkiej paradzie parowozów w niemieckim Bochum. My byliśmy tam i oglądaliśmy, jak sprawuje się ten parowóz w praktyce. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Dzięki takim drużynom jak Schalke czy Borussia Dortmund piłka nożna jest w Zagłębiu Ruhry szczególnie popularna. Mniejszym powodzeniem cieszą się piłkarze klubu VfL Bochum, ponieważ w tym roku musieli opuścić pierwszą Bundesligę. Ale Bochumczycy stoją jak mur za swoją drużyną. W różnych miejscach miasta, z zadaszeniem dworca głównego włącznie, postawili gipsowe podobizny swoich piłkarzy bohaterów. Pod koniec kwietnia 2010 roku za sprawą Dni Muzealnictwa zorganizowanych przez Muzeum Kolejnictwa w Bochum-Dahlhausen miasto przyciągnęło wielu miłośników tej dziedziny. Przez 3 dni specjalne pociągi kursowały na trasie Dworzec Główny Muzeum, gdzie odbywał się wielki festyn kolejowy. Wśród parowozowych gwiazd wystąpiła lokomotywa pruskiej serii P8 o numerze 38 22 67, w Polsce znana jako seria Ok1. 2 lata temu pilski zakład Interlok dokonał poważnej naprawy kotła dla tego parowozu. Okazało się, że poprzedni zakład naprawczy popełnił trudno zrozumiały błąd. Otwory spod zespórki wykonano nierówno. Skrzynia ogniowa została więc na siłę połączona ze stojakiem, który, kiedy go w Pile odłączono ze starej skrzyni, odskoczył aż o 5 mm od prawidłowej konstrukcyjnej linii. Polskim specjalistom udało się jednak doprowadzić stojak z powrotem do prawidłowej formy. Muzeum w Bochum-Dahlhausen jest zrzeszone w niemieckim Towarzystwie Historii Kolejnictwa DGEG oraz w Niemieckiej Federacji Kolei Muzealnych i Turystycznych VDMT. Na festynie w Bochum wzięły udział parowozy z różnych regionów Niemiec, takie jak 78 468 klubu z Lengerich oraz 58 311 klubu z Ulm. Prowadziły one drobiazgowo odrestaurowany historyczny skład pruskich wagonów klubu z Minden. Serdecznie powitano wiceprezesa tego klubu Jochena Scharmachera, który kilka miesięcy temu za swoją niestrudzoną działalność w kolejnictwie muzealnym został odznaczony Państwowym Krzyżem Zasługi. Kolejarze z Minden ze swoim taborem gościli już w poprzednich latach na torach Zagłębia Ruhry. Tym razem Jochen cieszył się, że będąc zwyczajnym gościem mógł po prostu delektować się jazdą.
Zorganizować kilkudniowy festyn to wielkie przedsięwzięcie logistyczne. Kilka miesięcy wcześniej zamówiono trasy dojazdu i powrotu goszczących tu parowozów oraz jazd obiegowych w okolicach muzeum. W trakcie specjalnej wizyty delegacji Urzędu Nadzoru Kolejowego sprawdzono, czy przygotowania pod względem bezpieczeństwa dla zwiedzających są wystarczające. Lżejsze prace porządkowe przydzielone zostały uczniom sąsiedniego gimnazjum, z którym muzeum utrzymuje ścisłą współpracę. Specjalne ekipy zajęły się sprzedażą kiełbasek z rusztu oraz piwa, czyli jednym z najważniejszych źródeł dochodu na tego typu imprezach.
Ja, wir sind hier im Eisenbahnmuseum Bochum-Dahlhausen anlässlich der Museumstage im Frühjahr.
Znajdujemy się na terenie Muzeum Kolejnictwa w Bochum-Dahlhausen. W tym roku miłośnicy kolejnictwa w całym kraju świętują 175-lecie kolei w Niemczech.
175 Jahre Deutsche Eisenbahn werden hier gefeiert. Wir decken den Bereich Preußen ab, ein relativ großer Bereich, und haben hier auch Gastlokomotiven.
Nasza impreza poświęcona jest kolejnictwu pruskiemu.
Wir haben 4 Dampflokomotiven unter Dampf.
To duży temat, stąd obecność parowozów z różnych regionów Niemiec.
Schon ein Highlight.
Mamy 4 gości pod parą.
Das Museum als solches seit 1977.
Nasze muzeum istnieje od 1970 roku.
Das hat sich nach und nach fortentwickelt, also es ist deutlich kleiner angefangen.
Na początku mieliśmy tylko zapisaną w rejestr zabytków półokrągłą lokomotywownię wraz z obrotnicą i wieżą wodną.
Ursprünglich war es hier dieses Ensemble, welches auch unter Denkmalschutz steht, die Drehscheibe, der Lokschuppen und der Wasserturm. Danach sind auch die Hallen dazugekommen und teilweise auch Hallen selbst gebaut.
Potem dochodziły dalsze hale, częściowo rozbudowywane przez nas samych. Dla tego młodego gościa imprezy gwizdy parowozów były jak widać zbyt głośne. Większość uczestników jednak chętnie pozowała do zdjęć przed dymiącymi lokomotywami. A było co utrwalać na zdjęciach: przejazdy parowozów, jazdy na drezynach, obracające się na obrotnicy lokomotywy. Co ciekawe, drezyna ręczna to również ważne źródło zarobku dla muzeum. Bierzemy 1 euro od osoby, jedzie 5 pasażerów naraz, zmiana co 5 minut. Możesz sobie sam przeliczyć nasz zarobek, zdradził nam jeden z organizatorów. No bo zarobek musi być, aby móc pokryć koszty bieżące, jak i koszty napraw taboru. Dlaczego właśnie pilska firma Interlok dostała zlecenie odbudowy kotła parowozu P8? Pytamy dyrektora muzeum Haralda Rezę.
Ja, weil wir der Auffassung waren, dass die dort handwerklich noch das Geschick haben, um einen genieteten Kessel hervorragend aufarbeiten zu können.
Bo uważaliśmy, że polscy koledzy znają rzemiosło gruntownej naprawy kotła konstrukcji nitowanej.
Das hat hervorragend funktioniert, auch das Timing, also auch der Zeitplan hat gut funktioniert.
No i mieliśmy rację. Poziom pracy jest wyśmienity. Po naprawie w Polsce kocioł produkuje teraz parę bez końca.
Und wir haben nachher dann auch den Kessel wieder sehr gut in Empfang genommen.
Terminy również zostały dotrzymane, a więc współpraca była doskonała.
War eine hervorragende Zusammenarbeit. Das Fahrwerk haben wir in Deutschland unter eigener Regie gemacht, ja.
Podwozie naprawiliśmy we własnym zakresie. Lokomotywa miała trzyletnią przerwę w służbie, jeździ ponownie od początku tego roku.
So, und die Lok war 3 Jahre außer Betrieb und läuft im Grunde genommen seit Anfang des Jahres wieder.
Reakcja publiczności jest bardzo dobra.
Wird gut angenommen, wir haben gute Anfragen, die Lokomotive läuft hervorragend und ich glaube auch, das Publikum hat sehr viel Spaß an der Lokomotive.
Dostajemy dużo zamówień na pociągi specjalne. Pasażerowie mają dużo frajdy z tego parowozu.
Mal ein bisschen über die Schulter, das ist ja nicht schlimm, ne?
Widzimy pociąg z naszą P8 w pozycji pchającej. Jakie są plany dla tego parowozu na lato?
Wir sind also für dieses Jahr mit Sicherheit 40 Mal mindestens im Einsatz mit der Lokomotive.
W tym roku na pewno będziemy jeszcze jeździć 40 dni, przy czym latem jest pewne ryzyko.
Es gibt also von Seiten DB Netz also eine Anweisung, dass bei Waldbrandstufe 4, also auf europäischer Waldbrandstufe, nicht mehr gefahren werden darf.
Firma DB Netz zarządzająca infrastrukturą kolejową w Niemczech postanowiła, że przy czwartym stopniu zagrożenia pożarowego nie wolno jeździć parowozami.
Mit Kohle. Ja, das macht der Deutsche Wetterdienst. Das ist also eine neutrale Vereinigung, die das dann befindet.
Dobrze tylko, że o tym decyduje niezależna instytucja, niemiecka służba pogody. Kiedy przyjrzeliśmy się lokomotywie, zauważyliśmy ku naszemu zaskoczeniu, że na dymicy parowozu wiszą flagi z herbami i nazwami Piły oraz Bochum. To znak naszej wdzięczności, wyjaśnia jeden z organizatorów. Przecież w Pile naprawdę dokonano perfekcyjnej roboty.
Mit unserer Lokomotive, mit der P8, ist ausgerüstet mit allen technischen Raffinessen, wie man heute sagt, um halt eben im gesamten Netz der DB fahren zu können.
Nasza lokomotywa P8 wyposażona jest we wszystkie urządzenia nadzoru i bezpieczeństwa, takie jak SHB, Indusi, potrzebne do jazd po całej sieci DB.
Wir können also von hier aus bis nach Ulm fahren, bis nach Bayern fahren, Ostdeutschland, wo auch immer hin.
Możemy jeździć do Ulm, do Bawarii, do wschodnich Niemiec, gdzie tylko chcemy.
Haben die Hausstrecke hier vor Ort, wo wir halt eben jeden ersten Sonntag fahren, aber wir fahren also auch deutlich nicht nur hier.
Mamy naszą własną trasę, gdzie jeździmy w każdą niedzielę, ale wybieramy się również znacznie dalej.
Also man kann so im Mittel sagen, dass wir 150 bis 170 Kilometer fahren können mit der Lok, um wieder Wasser nehmen zu können.
Zapas wody uzupełniamy co 150-170 km. W obecnych czasach musimy nawadniać lokomotywę z pomocą straży pożarnej, bo rzadko można znaleźć na dworcu wodnego żurawia.
Danach müssen wir aber dringend wieder Wasser haben auch. Das ist heutzutage mit Feuerwehr. Ja, leider ist es nicht mehr so, dass in jedem Bahnhof ein Wasserkran ist mit einem Wasserturm, wo man schnell das Wasser kriegt, sondern es ist eben so, dass wir da die Feuerwehr rekrutieren müssen dann.
A kto miał dość parowozów, mógł skorzystać z jazdy kolejką polną o prześwicie toru 600 mm. Muzeum Kolejnictwa w Bochum-Dahlhausen ma dużo atrakcji dla różnych gości.
Ja, so hat sich unsere P8 in Polen repariert, dann in Bochum bewährt. Das ist alles für heute bei KOLEJWIZJA, dem polnisch- und jetzt polnisch-deutschen Internet-TV für Museumsbahner.
Tak to wszystko wyglądało w Bochum. Tak jeździł parowóz P8 wyremontowany w pilskiej firmie Interlok. A my się już z Państwem żegnamy. Do następnego razu.
Do następnego razu.